Witam serdecznie wszystkich podróżników zainteresowanych Maroko. W tym filmie części pierwszej naszej podróży do Maroko przedstawimy Wam Rabat. Sam film być może będzie trochę chaotyczny, ponieważ baliśmy, bałem się tego, czy mogę nagrywać, czy, czy nie. Nie byłem pierwszy raz w obcym kraju w Afryce i nie byłem pewien, czy, czy pozwolą nam na nagrywanie, natomiast myślę, że część ujęć może być przydatna. Do Maroko wybraliśmy się z Warszawy poprzez Rzym, a następnie wylądowaliśmy w Rabacie. W tym filmie przedstawimy Wam nasze personalne wrażenia odnośnie Rabatu, omówimy historię tego miasta oraz pokażemy kilka ciekawych nagrań, które udało nam się złapać. Zapraszam do oglądania.
Relacja z Rabatu pierwszego dnia będzie bardzo chaotyczna, bo co chwilę włączam, wyłączam kamerę. Do surferów zagadałem i mnie wpuścili normalnie do siebie do szkoły i tam taka prowizoryczna przebieralnia była. Bardzo fajny bajer, więc pora na kąpiel.
You are in the area we call it Udaya Kasbah.
Mhm.
The Kasbah is the first building and residence for all space of Rabat, Medina and town.
No i jesteśmy. Udało się znaleźć busik. Kaczkę go odnalazła i fajna akcja, bo nam gościu za taksówkę zaproponował sto pięćdziesiąt euro w tym centrum. A bilet autobusem kosztuje, ile to jest? dziesięć razy, tak? Czyli dwadzieścia pięć podzielić na dziesięć to jest dwa i pół euro. Więc różnica dość spora. Także też nam się wydaje, że się nacięli, mogliśmy naciąć się na kolesia, który nam chciał sprzedać kartę do internetu za, za siedemdziesiąt euro, tak, na dwa tygodnie. No w każdym razie lecimy już do naszego miejsca zamieszkania, czekamy, aż autobus ruszy i tyle. Jest, jest bardzo gorąco, więc udało się nam busem dotrzeć do centrum. Ewa wygłodniała, ja wygłodniałem.
Mamy mega knajpkę.
Tak, jesteśmy w centrum, zaraz przy Medynie. Na pewno jesteśmy przy stacji, met-, przy stacji kolejowej. Bardzo fajna restauracyjka. Fajny klimat w centrum. Także zaczynamy jedzenie.
Na trzy miesiące dwieście.
Zaraz się dowiemy, czy możemy dostać jednorazowe karty, które są tańsze niż na lotnisku.
Po Rabacie głównie poruszamy się pieszo, więc część ujęć będzie po prostu zastąpiona moim głosem, ponieważ nie udało mi się dokładnie ująć tego, na czym mi zależało. Jesteśmy zaraz po zakupieniu internetu w Maroko, który wyszedł na stosunkowo tanio, bo zdaje się, że dwadzieścia euro czy, czy piętnaście na, na cały pobyt, na dwa tygodnie, czyli znacznie taniej niż, niż w lotnisku. Kierujemy się do naszego noclegu, w międzyczasie pokazując uliczki oraz w międzyczasie zahaczymy o część Medyny, na której, na której zjemy przepyszne jedzenie, więc zapraszam do, do oglądania dalszych materiałów.
No dzisiaj będzie bardzo chaotycznie, więc mam nadzieję, że mi się uda to wszystko zmontować, ale dalej kroczymy tą główną ulicą. Po drodze minęliśmy kilka straganów, mniejszych, pomniejszych, okoliczne sklepy, jak tu widać. Ja nie chcę za bardzo ludzi kręcić, żeby ich nie denerwować, no ale całkiem klimatycznie to jest. Poboczne uliczki są również pełne straganów różnych. Handel. Gościu tutaj za mną sprzedaje z ręki po prostu. Tam mamy te fortyfikacje, o których wspominałem i które się postaram dokładnie nagrać później.
Ale nie ma spożywczaka.
I popadać. No tak, spożywczaka nie ma.
To jest bardzo niedobrze. Ej, żadnego spożywczaka. No nic nie jedzą.
No, ja już czekam, aż żabkę jakąś spotkamy albo do Biedry.
Żabkę, siedem eleven i Biedronkę. Taki mam zestaw.
No. No i wracając do chaotyczności tego odcinka, to tak kręcę trochę mielę. Dubaj mi się bardzo, bardzo mi się przypomina architektonicznie. Dubaj tutaj, kolejny straganik. Ja chyba ludziom nie przeszkadza, że kręcę. I co? Bardzo, bardzo, bardzo klimatycznie. No dużo zieleni jest, to mnie zaskakuje, bo jest dość dużo zieleni. No i wydaje mi się, że wkroczyliśmy na centrum Medyny, gdzie nowoczesność Rabatu łączy się z klasyką, tak bym to nazwał. Ale nie jestem pewien, czy wkroczyliśmy na Medynę, czy nie. Natomiast na pewno trafiliśmy na rynek, więc poszwędamy się troszkę tutaj. Generalnie i tak to miasto wygląda jak jeden duży rynek do tej pory w centrum. Co mi się bardzo podoba, ciekawy klimacik. Po ulicach bardzo dużo ludzi chodzi, co też jest interesujące. No tętni życiem, tętni życiem to miasto, a dodam tylko, że ma znacznie mniej mieszkańców od choćby Łodzi. No i kolejny pan kotek. Ruszyli tam i drugi kotek, no. Dużo kotów tu jest. No i co? Chodzimy dalej.
Możemy wejść tam i zobaczyć, co tam się dzieje.
Ponieważ byliśmy bardzo wygłodniali po podróży, to dorwaliśmy byle co. A w zasadzie to wylądowaliśmy w pierwszym lepszym miejscu. Jak widać, menu w, w Maroko jest mieszane po języku francuskim i arabskim, zależnie od części. Jeżeli chodzi o Rabat, to tak. A problem e, tłumaczeń rozwiązaliśmy po prostu dzięki pomysłowi Ewy i korzystamy z Google Lensa. Wystarczy zrobić zdjęcie menu i następnie korzystać z Google Obiektyw i, i nasze menu jest przetłumaczone na dość, dość dobrze na język polski czy, czy angielski.
To w sumie wymyśliła dobry lifehack. Robisz zdjęcie menu.
Samo zaś jedzenie jest moim zdaniem przepyszne. Spróbowaliśmy bardzo dużo różnych potraw, a dodatkowo te potrawy w tych restauracjach są naprawdę w przystępnych cenach. No. Cały nasz pobyt, poza chyba jednym dniem, jedliśmy w restauracjach, jakby te czterdzieści pięć dirhamów to jest cztery euro po prostu. Można za czterdzieści pięć dirhamów kupić bardzo solidny obiad.
Natomiast <clears throat> reasumując, no jest bardziej zróżnicowany ten handel tutaj uliczny niż mi się wydawało. Eee, trudno ocenić, bo jesteśmy dopiero w pierwszym mieście, jak ciekawy jest ten, jak ciekawa jest ta Medyna. I jest interesujące, to coś nowego, coś innego eee, i na pewno zupełnie innego od tego, co, co pokazywałem na samym początku wizyty tutaj w Rabacie. Ludzie są bardzo przyjaźni, to trzeba też powiedzieć. Gościu nas bardzo miło obsłużył w restauracji. Nawet napisał na translatorze Google e, witamy w Maroko, do zobaczenia wkrótce. Właśnie gość, od, który maluje obrazy, dał mi wizytówkę.
No ludzie są superanccy.
Swoją drogą gościu gadał po hiszpańsku, więc bez problemu udało mi się z nim dogadać.
A my tu mamy hotel.
Proszę bardzo. A my tutaj mamy gdzieś, obok kebaba mamy nocleg, więc zajebiście muzyka gra, zielono jest. Zaraz wchodzimy do naszej noclegowni. Myślałem, że gościu... Nie, Ewa, gościu powiedział mi, żebym całe kręcił, a wyżej. No zwrócił mi, myślałem, że gościu e, nie pozwala na filmowanie, powiedział mi, żebym po prostu wyżej kręcił. No, tak, dobra.
Może chciał z tobą mieć film.
Czyli mamy tak. dwunasty wiek, założenie Rabatu, fortyfikacje. szesnasty wiek. Tutaj piraci Berberowie mieli swoje bazy wypadowe, nazwijmy to tak, w których, z których atakowali następnie i najeżdżali obecną wtedy Portugalię, Hiszpanię i zdaje się Francję.
O, jakie dobre ceny.
Następnie w, w dziewiętnastym wieku, na początku dziewiętnastego wieku Rabat trafił pod okupację francuską. Eee, I chyba w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Rabat już stał się częścią Maroko. Obecny król podpisał traktat z Francją ugodowy i, i to jest pokrótce historia Maroko. Już bez wplątywania się w niezbędne szczegóły można to doczytać na Wikipedii, ale sama historia jest, myślę, bardzo ciekawa. Siłą rzeczy przemiany, piractwo, różne konteksty historyczne, które miały miejsce wcześniej, mają ogromny wpływ na to, jak się to miasto kształtowało na przestrzeni lat. No ja teraz cały czas poruszam się po, po Medynie Rabatu.
Eee, nie wiem, co ten gościu chciał i co no. No idziemy dalej, idziemy teraz na, nad morze. Yy, zachęcam Was gorąco do przeczytania historii Rabatu, bo jest, jest dość ciekawa. A zdaje się, że większość osób, większość filmów, które widziałem do tej pory na YouTube, nie wspomina w ogóle o tym. Tylko mówią, e, fajne kolorki, fajna Medyna, fajne tamto, no to co każdy powie, nie? No ale te rzeczy widać gołym okiem, a myślę, że warto też się zainteresować trochę tym, dlaczego jest tutaj tak, a nie inaczej. To, czego nie widziałem u innych, na innych materiałach, na, na YouTubie choćby, i przeglądam materiały wszystkie polskie, zagraniczne, to w Rabacie spacer promenadą i ten widok na, na cmentarz tutaj. Nie wiem, czy GoPro dobrze to złapie, a, ale widok jest niesamowity, jak zresztą sam spacer promenadą. Proszę bardzo, tu mamy surferski klub, a tutaj rozciąga się wzdłuż w stronę Medyny przepiękny cmentarz, który z tego miejsca wygląda niesamowicie. W zasadzie
To, co mnie zaciekawiło w Rabacie, to bardzo ładna promenada, która znajduje się na północ od Medyny. Ta część, którą pokazujemy właśnie na ujęciach. Jak widać, jest, jest już, e, zaszło już słońce, ale ludzie nadal się przechadzają bardzo powolutku po promenadzie i odpoczywają sobie na, na plaży. W oddali znajduje się szkoła surferów, z której być może kiedyś skorzystam, być może nie. I jak widać na, na plaży w Maroko ludzie nie odpoczywają na leżakach, brakuje parawanów, także jest trochę inaczej. Plaża sama jest kamienista bardzo, klify są dość, dość ostre, bym tak powiedział, i klimacik, z, jak już zachodzi słońce, jest, jest bardzo fajny. A tutaj na załączonym obrazku kolejny z kotów. Samych kotów jest w Rabacie, jak i w całym Maroko od groma, co dla nas było miłym zaskoczeniem i robiliśmy im od groma, od groma po prostu zdjęć.
jest elegancko.
O, tu będzie, będziemy wracać, to będzie fajna.
Co?
Będziemy wracać, to będzie fajna.
Mhm. Bardzo ładna część tego miasta. Robi, robi wrażenie. Ewa, uśmiech. Co masz do powiedzenia o tej części?
Podoba mi się, jutro idziemy na plażę. <laughs> Będziemy się wygrzewać w końcu i leżeć. Bo dziś było intensywnie jednak.
Swoją drogą nocą się to miasteczko bardzo fajnie prezentuje. Kamera tego nie uchwyci dobrze, ale jest in, inny klimat zupełnie niż w ciągu dnia. Na przykład Medyna jest bardzo klimatycznie oświetlona. Eee, Fort podobnie.
W tej części filmu wkroczyliśmy do Starego Miasta, w którym natrafiliśmy na przewodnika oraz koty. Więc pozwolę temu przewodnikowi ująć w jego własnych słowach, gdzie dokładnie się znajdujemy. Będzie mówił po angielsku, także jest to część Rabatu położona zaraz obok e, morza, przepraszam, oceanu, która jest zabytkowa i otoczona murami.
Yes.
Get a chance because I am from Oudaya Kasbah first, and I am guide touristic about five languages.
Mm-hmm. Oh, nice, impressive.
Yeah, my name is Aziz.
Your name, my name is Rafał. Nice to meet you.
Rafael and you?
Ewa.
Ewa.
Eva.
Ewa.
Yes.
Eva. Eva.
We are walking around the city and looking at the... I, we read a lot about the history of Rabat, so we know that it was established in twelfth century.
Yes, so nice. And anyway, I'm going to try to help you and to explain to you everything.
Okay, very cool.
Marhaba. Very welcome you are, miss. We think you are from Brazil. You look so nice. ربي معاك. الله يعطيك ما تمنيتي. I, you are in the area we call it Udaya Kasbah.
Mm-hmm.
The Kasbah is the first building and residence for all space of Rabat, Medina and town. This area exists from twelfth century, as I tell you.
Mm-hmm.
It's composed about three parts. You have high part, then you have middle part, microcosm seat, and you have down part when you have nice garden and nice museum.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's the first meaning about everything. Do you need a tour?
Yes.
Do you accept me as I make for your tour or not? She, she don't know.
We, we're not sure about that because we're not sure how much time we'll stay here.
Okay. Anyway, I wish you a nice time.
Yes. Thank, thank you very much.
God is with you, and bye bye American Pie.
<laughs> Także udało nam się trochę dostać półdarmową historię tej części Rabatu od przewodnika. Myślę, że bardzo fajnie powiedział. Zgodził się oczywiście na to, żeby go nagrać i wynagrodziliśmy go drobnymi... Drobne wynagrodzenie mu zaoferowaliśmy, bo wypada choćby.
Ale chciał dwadzieścia, nie, piętnaście euro.
No, pięć euro tam.
Nie no, mówi piętnaście.
No ale to też niepełnosprawny gościu, on na kulach chodził, więc wiesz, jedyny, który się przydał. Znaczy taki w sensie, że bardzo miły był.
Jak nasz tłumacz powiedział, te uliczki i to mini miasteczko w mieście to są Kasbah of Oudayas. Jest to jedna z zabytkowych części Rabatu, która jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W Rabacie niestety kręciliśmy wszystkie ujęcia w pośpiechu, ponieważ byliśmy tutaj tylko dwa dni. Na dodatek trafiliśmy tutaj po długiej podróży, więc wylądowaliśmy już grubo po południu. Także w pozostałych ujęciach możecie zobaczyć fragment nabrzeża, mniej więcej poczuć klimat tego, jak się porusza tutaj po ulicach, choćby jak teraz, kiedy kręcę Ewę. E, oraz będziemy powoli się szykować już do naszej podróży do innego miasta, do Fezu. A w międzyczasie niestety nie udało nam się trafić do, do wieży Hassana, do której szliśmy bardzo długo pieszo, ponieważ wieża Hassana była od dziewiętnastej zamknięta i dostępna jedynie dla, dla mieszkających tam. Niemniej jest to jeden z bardzo ciekawych zabytków w Rabacie, który polecamy serdecznie odwiedzić. Może kiedyś nam się go uda odwiedzić znowu. A tak to powoli nasz film dobiega końca, więc w kolejnym odcinku będziemy już zmierzać do Fezu, w którym było znacznie bardziej ciekawie, znacznie bardziej szybko i w Fezie głównie będziemy się poruszać po uliczkach Medyny, która była po prostu zabójcza. Oraz wybierzemy się w krótką podróż w góry na zabytkowe Marini Tombs. A tymczasem zapraszam do, do końca oglądania filmu z Rabatu.
Co a propos tych fortyfikacji, to myliłem się zakładając, co tu jest, bo ja myślałem, że tu będzie fort. A to jest właśnie ta stara dzielnica, o której nam tłumacz powiedział i jesteśmy teraz w bardzo ładnym jej fragmencie. Fajna uliczna, uliczna wystawka tutaj, proszę bardzo. Całe, całe szczęście, że co, co krok są takie mini restauracyjki z zimnymi napojami, bo to jest tak gorąco, że trudno wytrzymać. Ja przypominam, że jest październik. Ja sobie upodobałem citron lemonowy, a dla każdego coś innego. No i dotarliśmy do wybrzeża. Będzie plumkanko, będzie kąpanko. Fajnie, że tutaj w tym mieście jest, jest ocean blisko, bo jednak jest ciepło. No. Ja już trochę zmęczony jestem po dwóch dniach, po podróży. Nogi mi wchodzą w tyłek, więc będzie okazja się zrelaksować trochę nad oceanem, nad wodą, nawdychać bardzo świeżego powietrza. A wygląda to generalnie tak. Szkoła surferów jedna, ocean i szkoła surferów druga. Proszę bardzo. Bardzo fajny widoczek.
No i elegancko, taka ciekawostka. Nie wiedziałem, gdzie się przebrać, bo tutaj nie ma publicznych przebierania, też nie chcę tylko świecić w kraju muzułmańskim. Więc gościa do surferów zagadałem i mnie wpuścili normalnie do siebie do szkoły i tam taka prowizoryczna przebieralnia była. Bardzo fajny bajer, więc pora na kąpiel.
Nie było tam wejść nawet.
No dobra, czy nie wyjdziemy.
No ale nie no, no ale ja bym tu przyszła.
<laughs> Ale fajnie to wygląda z zewnątrz. Może w drodze powrotnej.
No,
Bardzo fajnie to wygląda.
bo mi się to spodobało.
Historię, że powiedziałem tego miejsca, Google nas zmyliło. Miało być do dziesiątej czterdzieści pięć, ale jest do... Nawet Ewy kamuflaż tutaj się nie przyda. Więc nie, nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Śliczne. Ciekawe, co to za budynek.
Zaraz obok mamy piękny widoczek na panoramę tamtej części Rabatu. Nie wiem jeszcze tylko, co to za centrum biznesowe jest tamten budynek. I się chyba nie dowiem.
Nie, nie. No bo będziemy musieli się spieszyć, a nie zdążę do banku.
Dobra, yy, to teraz postaram się nagrać tak, żeby Ewę było widać, a nie tylko mój ryj.
Wow, ale super.
Lecimy z Rabatu do Fezu.
Nawet jedziemy w pociągu.
Kawka. Ja oczywiście się na, standardowo naciąłem się na kolesia, który mi fajki za drogo sprzedał, ale no z nałogiem się nie da wygrać, więc już zapłaciłem pięćdziesiąt dirhamów. To tak o piętnaście przepłaciłem. Eee, lecimy na stację kolejową. Jesteśmy po kawce. Coś tam zjemy może po drodze. Miasto się dopiero budzi, więc jest spokój w tej Medynie, także mi to pasuje. No i powoli, powoli miasto ożywa.
O.
Ruszamy ze stacji Villa de Gallie, dobrze mówię?
O, dobra. Wystarczy wile coś tam.
Dobra, oznaczę tym, napiszę, jak się ta stacja nazywa. Mijamy właśnie tą część Medyny, na której na początku jedliśmy i, i dalej się odezwiemy z podróży po prostu.
Jadalną.
No zobaczymy, jak Fez się będzie prezentował, bo ja, jak mówiłem już, ta Medyna mnie wymęczyła, tam podobno jest, będziemy głównie w Medynie, ale może się uda fajne widoczki zobaczyć, więc Rabat do tej pory. Jak Ewa oceniasz Rabat? Co myślisz?
Mi się bardzo tu podoba.
Co było twoim ulubionym miejscem tutaj?
A marzenie. <laughs> Kurczę, wybrzeże, same miasto chyba to stare, super dla mnie. Taka nowość, bo tego nie widziałam jeszcze.
Oho.
I to piasek, znaczy piasek, kolor taki piasku wszędzie. Nie wiem, no inne coś po prostu.
O. Tak. A dla osób zainteresowanych stacja znajduje się, jak widać tam ten meczet, czy minaret, nie jestem pewien, czy to jest minaret, czy meczet, albo jedno i drugie, to zaraz po prawej, gdzieś w połowie drogi, tam nie wiem, czy rondo widać, jest stacja, z której będziemy ruszać.
To jest, a to jest
No, musimy się jeszcze do banku udać, do apteki i cześć. Rabat oceniam bardzo pozytywnie. Bardzo ciekawe miasteczko.